Witam was w tym świetnym odcinku i dzisiaj skomentujemy sobie temat przede wszystkim twarzy Zebo, którą to, uwaga, podobno pokazał, więc zaraz wam o wszystkim opowiem. Dodatkowo pośmiejemy się z zatrzymania Kawiaka przez policję, Face i jego dziwny pomysł i mam coś tam jeszcze, więc yy, co? Z racji, że ostatnio przebijacie totalnie wszystko, co wam powiem, no to wbijcie tutaj te sto siedemdziesiąt lajków, a jutro wleci dla was kolejny odcinek komentarzy newsowy yy, taki. Dlatego walnij tą łapkę w górę, bo naprawdę jest warto, a ja będę, wiesz, będę szczęśliwy, będę się cieszył. Zostaw też suba, bo chciałbym do końca tego roku dobić dziesięć tysięcy. A no i wbij na naszego nowego Discorda, tam więcej informacji o zapisaniu się na tablicę. A zaczniemy sobie od takiego fajnego i przyjemnego newsika odnośnie Kawiaka, bo ostatni film, jak wiecie, był e, totalnie o Kawiaku, o, mianowicie o jego zatrzymaniu, bo tak oficjalnie został on, widzowie, zatrzymany, ale w tamtym filmie nie pokazałem wam najlepszego, czyli filmu z jego właśnie zatrzymania, więc w tym filmie wam go pokażę oczywiście. No i mamy takie nowe informacje, że Kawiak jest aresztowany aktualnie na trzy miesiące, przez trzy miesiące będzie o nim totalnie cicho, no później jeszcze nie wiadomo, no i tutaj tak. Przedstawiono im zarzuty obejmujące fizyczne i psychiczne znęcanie się nad pokrzywdzoną, nie, nieudzielenie pomocy osobie znajdującej się w stanie zagrożenia życia lub zdrowia, usiłowania obcowania płciowego przy wykorzystaniu stanu bezradności z jednej z pokrzywdzonych. Kolega Kawiaka us- usłyszał zarzut spowodowania uszczerbku na zdrowiu w, zwią- w związku z uderzeniem kobiety butelką szklaną głową. No i ogólnie pewnie się każdy zastanawia, czemu to tylko trzy miesiące, no bo jest to, bo są to tylko zarzuty z właśnie tej jednej, właśnie z tego jednego dnia, właśnie z tego jednego dnia, a właściwie tej jednej, jednego wieczoru czy nocy, więc <laughs> myślę, że tutaj może być naprawdę poważnie. Z tego, co Konopski pisał, grozi mu chyba do od trzech miesięcy do nawet ośmiu lat pozbawienia wolności właśnie za jedyne tutaj te rzeczy, co, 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 no tylko tą noc, tylko ten jeden dzień. Więc jest naprawdę, naprawdę mocno będzie. No i co, mamy film z jego zatrzymania i wsłuchajcie się i tutaj obejrzyjcie sobie, bo jest to naprawdę coś świetnego.
Policja, policja, stój! Otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi!
No i co, uważam, że na pewno poniesie on swoje konsekwencje wreszcie, już w sumie je ponosi w tym momencie, więc yy, Kawiaka pewnie już, mam nadzieję, że jak najdłużej nie zobaczymy i no, no mam nadzieję, że, mam nadzieję, że po prostu już będzie git wszystko. Teraz temat odnośnie Revo, który przeprosił widzów na jego y, kanale Zgrzyt, y, prowadzonym wraz z Gimperem. Jest on właśnie tam prowadzony podcast, podcasty oni prowadzą. Jakiś czas temu, jak wiecie, nawet chyba wam o tym mówiłem, tak, mówiłem o tym, bo pamiętam, y, na ich kanale pojawił się na podcaście Boxdel. No i uwaga, no ten y, odcinek nie był zbytnio najlepiej komentowany. Podobno według ludzi, no Nie, no nie podobno, po prostu według ludzi był on bardzo źle poprowadzony i ogólnie postąpili oni tam dosyć źle. Była to luźna gadka, no i ona ogólnie bardzo mało zmieniła i chyba ona, chyba to było nawet przez dwie godziny oni tam gadali. No i co, Revo na najnowszym podcaście o tym się wypowiedział, ponieważ spadł na niego dosyć duży hejt, ale w sumie no wiadomo, nie jakiś największy, ale no po prostu coś na niego spadło. No i powiedział: uważam, że powinienem powiedzieć, że przepraszam, bo zje coś, wiecie. Więc sami posłuchajcie.
Tym, co się dzieje w ogóle od czasu wywiadu właśnie z Boxdelem. I no i uważam, że powinienem powiedzieć przepraszam, bo zjebałem. Natomiast mam takie poczucie, że te słowa byłyby dosyć puste, gdybym nie uzasadnił i, i sposobu, w jaki do tego doszedłem i dlaczego w ogóle te słowa wypowiedziałem, nie? Więc yy, no było kilka takich przełomowych momentów, kiedy do mnie to powoli docierało, że ten wywiad z Boxdelem i oczywiście moja późniejsza reakcja na to w kolejnym filmie, gdzie komentowaliśmy to, że były niewłaściwe i że po prostu nie potrafiłem przyjąć krytyki i odpalił się taki we mnie egotop, który zresztą punktowaliście w komentarzach. Była taka pierwsza moja reakcja obronna, że oczywiście wszyscy ludzie dookoła się mylą, tylko ja mam rację i że trochę jak jakiś w cudzysłowie artysta, który został niezrozumiany, bo to on miał jakąś wizję, a wszyscy inni tego nie, nie, nie załapali. Zresztą to samo mówiłem potem w kolejnych filmach. Tak, ale potem o tym sobie szerzej myślałem. Takim pierwszym przełomowym momentem było, jak sobie pogadałem o tym i, i z Patrycją, i, i, i z psychologiem, i innymi bliskimi osobami, jak dotarło do mnie, że przez to takie okopywanie się przy tym, że mam rację, um, zacząłem traktować własnych widzów jak wrogów. I po tych właśnie takich rozmowach, szerszym spojrzeniem na to i po czytaniu tych komentarzy zrozumiałem, że, że hej, przecież ci widzowie to nie są ludzie, którzy po prostu zwracają uwagę, że coś robisz nie tak i że po prostu trzeba z tego wyciągnąć wnioski, że oni ci dobrze życzą, bo liczą na to, że następnym razem zrobisz to lepiej, albo ogólnie, że wyciągniesz z tego jakieś wnioski.
Wiadomo, nie wiadomo, czy jest to typowo pod widzów, żeby tutaj P R był lepszy, czy może Revo faktycznie dostrzegł, że niekoniecznie jego postępowanie było jakby okej, no to wie tylko i wyłącznie on. Na pewno wielka ilość komentarzy pod ostatnimi filmami na to również miała tutaj wpływ. No to teraz widać, że to może się zmienić i może nawet będzie on propsowany, albo po prostu będzie wszystko git, ale wiadomo, ludzie i tak za chwilę zapomną, więc o to nawet nie ma co się przejmować. Teraz przejdźmy do tematu, widzowie, Friza i jego specyficznego pomysłu, który niekoniecznie spodobał się ludziom, a w sumie to prawie nikomu się on nie spodobał, ponieważ, ponieważ Friz wpadł na pomysł, żeby X wprowadził dodatkową opłatę, no X czy tam Twitter. I uwaga, co jest świetne, to śmieszne w sumie, no to on, no to on powiedział, że to ma być za możliwość pisania komentarzy. No i niby miałoby to wznieść coś do, do toksycznego community Twittera. Po prostu niby by to zniwelowało toksyczne komentarze i jedno jednocześnie oczywiście całe konta, ale chyba, chyba, chyba nie. <laughs> Ludzie go ogólnie naprawdę za to hejtują. Myśląc o sytuacji Dawida z naukowego bełkotu, ale też ogólnie nie mogę się doczekać, aż Twitter wprowadzi te jednorazowe opłaty za konto, jeśli chcesz pisać komentarze. Powinno tak być na każdej platformie, komfort użytkowników i twórców jest tego wart, wszystkie te toksiki by sobie odpuściły, albo przynajmniej straciły trochę siana. Niezbyt jest to dobra opinia, ale w sumie jakby nie patrzeć, coś może by to faktycznie zmieniło, może nawet dużo, ale na wszystkich platformach myślę, że to by nie miało. Wyobrażacie sobie, że na przykład macie YouTube'a i piszecie sobie komentarz i musicie za komentarz płacić, <laughs> albo nawet na Twitterze musi, musicie za komentarz, do, za komentarz płacić, albo wykupywać jakiś pakiet, bo, ale coś wiadomo, coś było, Twitter coś wspominał o tym, ale możliwe, chyba jest to takie coś, yy, chyba będzie jeden dolar miesięcznie, aby to, aby móc pisać te komentarze, bo ludzie tutaj tak piszą, no i co, no nie jest to oczywiście jakiś majątek, więc nawet jeżeli ktoś by naprawdę chciał być toksyczny, ktoś jest toksyczny i zależy mu na tym, aby coś toksycznego napisać, kogoś zwyzywać, pocisnąć, zepsuć, nie wiem, chuj co jeszcze, no to i tak wykupi to za jednego dolara, więc myślę, że jest to totalnie bez sensu. Dobra. No ale jeśli to wprowadzą, no to już z tym będziemy musieli się po prostu pogodzić. Teraz temat, na który na pewno każdy z was czekał, czyli twarz Zebo, który nagrał w ogóle o tym cały film i tak, yy, znaczy nie cały film, no po prostu nagrał o tym TikToka. A nie, w sumie nie TikToka, no TikToki, wiecie, Zebo ma co jakiś czas serię na tam swoim kanale, yy, TikToki ogląda z widzami, no i tam zobaczył tego TikToka sławnego, możliwe, że już go widzieliście, może nie, ale jest taki chłop na TikToku, nazywa się Fast Szymi, Szymi po prostu możliwe, że go ko- kojarzycie. I chłop wybił się w sumie chyba na tym, że mówi, że jest Zebo, że jest Zebo i robi film przykładowo ciekawe, kiedy ludzie ogarną, że to ja jestem Zebo. <laughs> No i ten film w ogóle wybił się naprawdę bardzo mocno, bo ma sto pięćdziesiąt tysięcy polubień i chyba półtora miliona wyświetleń, więc naprawdę mocno poszedł. I co? No oczywiście nie jest to Zebo, chyba was nie zdziwię, chociaż nie wiadomo, no bo w sumie tego nie wiemy, ale no możliwe, że nawet jest. Jeżeli jest, no to się bardzo zdziwię, ale wątpiłbym w to, nawet bardzo bym w to wątpił, bo Zebo raczej by tego <laughs> nie, nie, nie promował jeszcze swojego Instagrama przy tym. Ale no gościu jest jakiś, nie wiem, trochę dziwny, że chce na czymś się wypromować. Yy, nagrał teraz jeszcze TikToka. Kto już oglądał nowy odcinek na kanale Zebo, gdzie pokazał <laughs> dwa? Ja Jezus. No nie wiem, dziwny dla mnie content i czy fajne jest wybijanie się na tym? No to myślę, że nie, bo jeszcze ma, widzę tutaj TikToka, wszyscy jesteśmy Zebo i to już zaprzecza samemu sobie, bo mówi, że wszyscy jest, no wiecie o co chodzi, no po prostu nie, nie jest, to nie jest Zebo i y, dzisiaj taki śmieszny film, mam nadzieję, że wam się podobał. <laughs> Nie wiem, czy jest sens takiego, dobra. Mam nadzieję, że wam się film podobał, życzę wam miłego dzionka, dnia, y, godziny, nocy i widzimy się jutro. Widzimy się jutro na filmie, jak zostawicie dużo łapek. Siema.